Pragnę Państwa przywitać na naszym kolejnym spotkaniu z serii V A T dla Zaawansowanych. Dzisiejszy nasz temat stanowi tą tak lustrzane odbicie, tą kontynuację problemu, o którym mówiliśmy poprzednio. Chodzi o korektę podatku należnego z tytułu braku zapłaty, ale w tym, tak już jak już powiedziałem, należnego, nie naliczonego, czyli artykuł osiemdziesiąt dziewięć a, który zresztą został w ty, w częściowo uznany za jego, za niezgodny z prawem wspólnotowym, a problem jest w czasach trudnych ekonomicznie szczególnie istotny, ponieważ podatnicy w dużo większym zakresie niż poprzednio korzystają z tego uprawnienia. Przypomnę, na czym ona polega. Jeżeli podatnik wystawił fakturę, to, to musi być faktura z podatkiem należnym na rzecz podatnika, taki jest stan prawny Polski, na rzecz podatnika, a ten nabywca nie uregulował zobowiązania z tytułu tej dostawy towarów lub świadczenia usług w ciągu dziewięćdziesięciu dni od dnia upływu terminu płatności i, co bardzo ważne, całości lub części, czyli mógł częściowo uregulować, to na tym miesiącu, w którym nastąpiło, upłynął ów dziewięćdziesiąty dzień, podatnik może, ten dostawca, czyli wierzyciel, może zmniejszyć podatek należny i podstawę opodatkowania w całości, czyli zminusować, jeżeli w tym miesiącu nie wy-, jeżeli zapłaty nie otrzymał w ogóle, albo część proporcjonalnie, jeżeli ją otrzymał częściowo. I jak wiemy, ten wyrok bardzo świeżej daty, który dotyczył tego przepisu, wyrok Trybunału Sprawiedliwości, uznał, że warunki ograniczające zastosowanie tego, tego uprawnienia, a te warunki dotyczą, że podatnik jeden i drugi musi być podatnikiem zarejestrowanym czynnym na oba momenty, czyli na ten, na ten moment korekty, co jest najbardziej, najważniejsze, a także to, że on nie jest podatnikiem w stanie, bo żeby dziś, żeby zgodnie z literą prawa polskiego, żeby podatnik mógł dokonać owej korekty, jego dłużnik nie może być w stanie upadłości, restrukturyzacji lub postępowania układowego. Że ten warunek też jest niezgodny, że, że jego wprowadzenie narusza ten wzorzec wspólnotowy, który tu obowiązuje, czyli, a nawet więcej, można doszukać się stwierdzenia, że zgodnie z poglądem Trybunału ten nabywca w ogóle może nie być podatnikiem już w momencie dokonania korekty. Ważne jest, żeby nie uregulował w całości owego długu. Jeszcze ustawodawca nie zareagował, chociaż w moim przekonaniu można zastosować bezpośrednio wyrok i pominąć te, te warunki, które dotyczą tego, że no, czy o warunki ograniczające, czyli w, w dużo szerszym zakresie skorygować ową, ów podatek należny w tym momencie, w którym, no, w którym upływa ów miesiąc dziewięćdziesiątego dnia. Wiemy, że to jest taki matrix reaktywacji, jak to obrazowo się mówi, jeżeli później ta, ten dług został uregulowany, to podatnik, czyli wierzyciel, ma obowiązek reaktywowania owego opodatkowania i ma również obowiązek reaktywowania owego opodatkowania w przypadku zbycia wierzytelności z tego tytułu. To prawda, tu pojawił się taki dość kontrowersyjny z punktu widzenia przepisów prawa pogląd, że to reaktywowanie nie ma charakteru nominalnego w przypadku zbycia wierzytelności, tylko do wartości tejże wierzy, tej wierzy, kwoty należnej z tytułu zbycia. Co wiadomo, wierzytelność nominalna nie da się jej sprzedać obiektywnie po wartości nominalnej. Zawsze ta wartość nominalna, kwota należna z tytułu wierzy, zbycia wierzytelności jest niższa od nominału, często wielokrotnie, kilka, dużo niższa. No i zgodnie z tym poglądem, który się pojawił w takim, no dość, jak wiemy, no niezbyt stabilnym, <laughs> żeby użyć takiego oględnego określenia w orzecznictwie sądowym, że jest to, że wtedy trzeba reaktywować tą kwotę brutto, bo to wiadomo, reaktywuje się kwotę brutto do wysokości kwoty należnej z tytułu zbycia wierzytelności, a nie z tytułu czynności. No nie ma to akurat ten pogląd żadnej podstawy prawnej, to jest, on jest takim przykładem tego, co się nazywa no, takim y, y, zasadą słuszności, która bardzo często dominuje zresztą w praktyce sądowej. Sąd tak naprawdę nie bardzo tam bada ten legalizm owych przepisów, tylko kieruje się jakąś taką domniemaną swoją słusznością, że tak być jego zdaniem być powinno. A dlaczego? No bo tak sędziowi się, sędzim się wydaje. Nie chcę tego wątku rozwijać, bo on nie ma szczególnego znaczenia, ale odnotowuję dla, dla, dla zrzetelności. Co jest dla nas ważne z perspektywy tego przepisu i z perspektywy w ogóle problemów, które dotyczą tego podatku. Wiemy, że te korekty, które są dokonywane i minus te z tytułu braku zapłaty, na bieżącej deklaracji mogą wygenerować ujemny podatek należny, o którym o, już dość dawno mówiłem. I właśnie ten, to jest ta przesłanka, którą musimy brać pod uwagę, Biorąc, no, oceniając czynni, czyn, czynniki właśnie generujące. Tu może być w ogóle zminusowany do zera podatek należny, łącznie z kwotą ujemną. Wiemy, że ujemny podatek należny w deklaracji jest po prostu jego brak z obowiązkiem zmniejszenia przyszłego podatku należnego o tą kwotę ujemną. I oczywiście, jeżeli by w danym miesiącu kwota korekty spowodowała brak podatku należnego, bo podatek należny jest saldem ujemnych i dodatnich podatków należnych, to ten podatek, mimo że w deklaracji go nie ma, to on obiektywnie jest, bo te czynności podlegające opodatkowaniu, które wywołało podatek należny, miały miejsce, tylko deklaracja powoduje, że brak jest podatku należnego. Stąd też podatnik z tego tytułu ma prawo do zwrotu w terminie sześćdziesięciodniowym, bo czynność miała miejsce. Ona tylko w deklaracji występuje w formie ujemnej, natomiast obiektywnie ta czynność, która wyrodziła podatek należny, jako taka była. To po pierwsze. Po drugie, może i szczególnie istotne, tu nie ma, ta wierzytelność ciągle istnieje, więc tu nie ma żadnego miejsca dla faktury korygującej, to w ogóle nie ta bajka. To jest czynność wewnętrzna, którą podatnik do, przy pomo- dokonuje przy pomocy wewnętrznych rozliczeń w ewidencji, które to w ewidencji minusuje się bieżący podatek należny, ale to jest, i to jest oczywiste, to w sferze realiów zewnętrznych nie ma to żadnego znaczenia. Kiedy tego na pewno nie można zrobić? Wtedy, kiedy wierzytelność została zbyta przed upływem dziewięćdziesięciu dni od dnia upływu terminu płatności. To tu była taka luka, to jest taka haniebna trochę opowieść o jakości prawa tworzonego w naszym kraju, bo przez dwa lata generowano przy, w przepisach taki, no taki wehikuł wyłudzeniowy, który po cichutku go najpierw wprowadz-, najpierw cicho wprowadzono, potem po cichutku go wycofano, polegającego na tym, że wśród zdarzeń, które wykluczały możliwość owej korekty, nie wymieniono zbycia wierzytelności. No i jak to wyglądało przez te dwa lata naprawdę? Ano w taki oto sposób, że sprzedawca wystawiał fakturę, wystawiał fakturę, nabywca nie, nie płacił, czekano tego czasu, w który by, który by uprawniał sprzedawcę do korekty, on tę korektę dokonywał braku zapłaty, następnie zbywał wierzytelność, a ta wierzytelność była zbyta po to, żeby no żeby, no żeby odzyskać pieniądze. I domyślacie się, że ten, kto nabywał tą wierzytelność, występował z tą wierzytelnością do dotychczasowego dłużnika i ten dłużnik mu wszystko grzecznie płacił, czyli dzięki temu wehikułowi optymalizacyjnemu można było dokonać zniebylenia, takie okropne słowo, podatku należnego po stronie dostawcy. Oczywiście miało to wtedy sens, kiedy nabywca nie miał prawa do odliczenia, co zresztą nie jest zjawiskiem tak, tak do końca rzadkim, no bo nabywcą usługi, na przykład opodatkowanej, jest podmiot, który jest zwolniony od podatku, w związku z tym dla niego nie ma żadnego znaczenia fakt, że on, że on w ciągu tego czasu, na początku to było to dłużej, było teraz dziewięćdziesiąt dni, wtedy było sto osiemdziesiąt dni, że on w tym czasie nie uregulował, bo on nie miał obowiązku korekty podatku naliczonego, bo jak nie było korekt, nie było podatku, nie było prawa do odliczenia, to nie było czego korygować. I takie patologiczne prawo jest u nas tworzone. To wynika z, przede wszystkim z takiego niejasnego trybu, tych niejasnych zasad, które rządzą procesem legislacyjnym, bo to, że władza potrafi działać w złej wierze i tworzyć prawo podatkowe po to, żeby na naszym państwie, czyli na nas, po prostu ktoś, kto umie wykorzystać te przepisy, zarobił, no to ten stan, jak wiemy, on jest ciągle nie mieści się w tym takim oficjalnym przekazie, w tej takiej fasadowej wizji prawa podatkowego. Natomiast ci, którzy zajmują się podatkami en réalité, nie są, nie, nie chcą konserwować tych, czyli nie są kustoszami tych patologii, no to dla nich to są rzeczy znane. Nawet ci kustosze bardzo o tym dobrze wiedzą, ale wolą siedzieć cicho, ponieważ wolą na przykład pleść nam takie głupoty, że tam podatek wspólno, wersji wspólnotowej jest prosty i korzystny dla podatników. No może właśnie pod tym to ostatnie słowo było y, prawdziwe stwierdzenie, tylko że było wiadomo, o których nikt nas nie, nie sprecyzował, o których podatników chodzi, czyli tych, którzy byli beneficjentami tych, tych, no, tych przepisów dla nich napisanych. Kiedyś jeden z takich już niemodnych obecnie celebrytów w tym podatku, kiedy wprowadzano taką kompletną patologię pod tytułem odwrotne, krajowe odwrotne obciążenie, twierdząc, że to powoduje uszczelnienie podatku, Twierdził, że tam się świetnie to wprowadzało, bo miał on wyśmienite, wtedy to użył takiego określenia, wyśmienite relacje z urzędnikami, czyli o, którzy bardzo łatwo zgadzali się na takie, na wprowadzenie, bo przynajmniej w naszych, naszej bajce, którą tak lubimy sobie powtarzać, to ci urzędnicy powinni chronić interes fiskalny, a nie zgadzać się na, na rozwiązania, które powodują nie tylko brak dochodów budżetowych, ale przede wszystkim otworzyły pole dla nowych oszustw, które, które rozwinęły się na nieznaną skalę przy, właśnie w związku z upowszechnieniem tego tak zwanego odwrotnego, krajowego odwrotnego obciążenia. Te operacje, te oszustwa nazywają się tak zwanymi transakcjami stalowymi. A dlaczego? No bo wykorzystywano do tych oszustw stal, ale właśnie tą stal objętą owym odwrotnym obciążeniem, bo to odwrotne obciążenie po stronie dostawcy to jest tylko inaczej nazwana stawka zerowa, nie ma podatku należnego, ale jest prawo do zwrotu podatku. I też ów, no ów ten, ten przykład y, dwóch lat obowiązywania, y, obowiązywania patologicznego rozwiązania, w którym zbycie wierzytelności nie wykluczało owej korekty z tytułu braku zapłaty, jest tego kolejnym właśnie przykładem tego prawa stanowionego w złej wierze. Czy ktoś poniósł za to odpowiedzialność? No właśnie bez żadnych złudzeń. To nie miejmy tu żadnych złudzeń. Nikt, ci, którzy się upominali, a ja byłem tym jednym z nielicznych, zresztą wielokrotnie spotkały mnie za to różnego rodzaju groźby i ataki, którzy upominali się o usunięcie tych, tych patologii, ich głos nie ma żadnego znaczenia. To co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że upominanie się jest takim, taką zajęciem całkowicie bez, bezskutecznym. No ktoś mówi, nie no, ostatecznie to w końcu zlikwidowano. Tak, to prawda, po dwóch latach po cichu to zlikwidowano, ale czy ci, ci którzy z tego tytułu uzyskali korzyści w sumie nienależne, no bo te cała operacja tego zbycia to jest w zasadzie taki rodzaj zmowy, który ma na celu wykorzystanie tego, miał na celu wykorzystanie owej luki w, w przepisach podatkowych, no to ci śpią spokojnie, powoli się te sprawy przedawnią, no bo w zasadzie wyłudzanie pieniędzy w taki oto sposób przy pomocy owych inwestycji legislacyjnych w Polsce Jest w zasadzie całkowicie bezkarne. No i nawet często spotykam się z takim stwierdzeniem, po co się pan męczysz, dlaczego pan o takie rzeczy upomina się, przecież to w końcu nikogo nie obchodzi i pana też nie powinno to obchodzić, zwłaszcza że za tego rodzaju stwierdzenia można oberwać. Ostatnio znowuż mam kłopoty z takim, <laughs> oczywiście kłopoty, którymi się tak naprawdę zupełnie nie przejmuję, bo parę, dwa lata temu, zresztą to jest tylko przeczytanie przepisów, to nie są żadne tam tajemnice. Parokrotnie napisałem publicznie o tym, że w akcyzie, która jest takim drugim podatkiem, z którym się trochę polubiłem przez ostatnie kilkadziesiąt lat, jest taki dysproporcja w opodatkowaniu substytutów tego samego rynku, jakim są tak zwane podgrzewacze, to się nazywa formalnie wyroby innowacyjne, taki substytut papierosów, że akcyza obciążająca paczkę tych wyrobów jest pięciokrotnie niższa od akcyzy, która obciąża paczkę, ową, owe papierosy. Sądziłem, że to po prostu z takiej po prostu wrodzonej niefrasobliwości, zresztą sami politycy mnie zapewniali, że to, to, to chodziło, żeby jakoś tam opodatkować, a potem się to podwyższy i że nikt nie pamięta, skąd się to wzięło. Potem się okazało, że ten jeden z głównych producentów tych wyrobów spotkał się z wysokimi funkcjonariuszami publicznymi. No i z tego, co powiedział na posiedzeniu plenarnym jeden z posłów opozycyjnych, no oni tam sobie załatwili, no tak, nikt tego nie zdementował, właśnie owo niskie opodatkowanie tego wyrobu, zresztą wyrobu, jak wszyscy zgodnie stwierdzą, wysokomarżowego, czyli nieporównywalnie bardziej opłacalnego w stosunku do tradycyjnych papierosów, czyli niższa akcyza napycha kieszenie producentów. No i w związku z tym, kiedy o tym parokrotnie napis powiedziałem publicznie, znowuż się spotkałem z takim pomrukiem, że niech pan uważa, bo możemy się panem zająć. No i oczywiście pojawiły się na mój temat jakieś tam paskudztwa w takich różnego rodzaju, no takich po, po mediach, które się takimi plugastwami zajmują. No ale i teraz znowuż pytanie, czy warto w, w tym momencie podejmować takie tematy, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens. No, czy skoro jeszcze w dodatku można tam obrywać od tych beneficjentów owych, którzy sobie tam coś załatwili, a teraz bronią, bronią swoich przywilejów. No, mam takie dość własne przekonanie co do tego, jak zawsze trochę naiwne, że to jest mój kraj i mam prawo i obowiązek występować w obronie jego interesów tam, gdzie te interesy są zagrożone w sposób bezzasadny, czyli nie można uzasadnić interesów przeciwnych w stosunku do interesu fiskalnego państwa. No więc i w takiej oto postawie, post-, takiej oto postawie między innymi postaram się być wierny w tym oto cyklu, tak aby godzić interes publiczny z interesem podatników, tych oczywiście uczciwych, którzy chcą, chociaż nie zawsze robią to z ochotą, albo z reguły robią to bez ochoty, ale przestrzegają prawa, czyli że chroniony jest ten, kto działa legalnie, a i, i w dodatku wiemy, co to znaczy legalnie i nie ma tu żadnych prawotwórczych wyroków, które będą zmieniały prawo w ten sposób, że stosując je, wymyśla sobie ktoś, sąd czy organ inną treść normy prawnej od tej, która wynika z ustawy. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie uwagi, zainteresowania. Ja wiem, że nasza tematyka jest szczegółowa i raczej dość nużąca, natomiast ma ona swój taki koloryt, koloryt związany z interesami, zresztą często z takimi patologicznymi przypadkami, stąd też być może stanie się ten przekaz również przez swoją sensacyjność nieco bardziej atrakcyjny. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam Was najserdeczniej i dziękuję za, za wyrazy i słowa zainteresowania tym, tym cyklem. Do widzenia.